Witam serdecznie, właśnie jestem w trakcie wędrówki do po mój rower, gdyż po wczorajszych przygodach nocnych został, kurde, gdzieś na dole i złapałem pana i go, kurde, wyrzuciłem w cholerę, nie? <laughs> Jezu, ktoś się wybrał tutaj czoperkiem na te góry. Widzicie, w weekend to tutaj się dzieje, nie? O. Widzę, że nawet jak coś zajawkowicze się trafili i, i kurczę, to zbierali śmieci, widziałem po drodze, nie? O, idziemy zobaczyć dzisiaj, słuchajcie, jest piękna pogoda, tak? Pszczoły już normalnie robią to, co mają robić. Tu jesteśmy na pasiece. Co na razie są szymonowe pszczoły. Muszę tu przywieźć dwa korpusy, właśnie muszę tu przywieźć, że pełne gniazdówki, nie? Albo chociaż jeden, nie? A z dwóch zrobimy jeden. A tutaj stoi. Dobra, coś wykombinujemy, nie? Trzeba tutaj zacząć, słuchajcie, wczoraj byłem właśnie z uczennicą na tej pasiece, bo no, chciała sobie obejrzeć pszczoły, no to już jest, już jest ten czas i pisałem, żeby się trochę ruszyła, nie? Z tą przygodą pszczołową swoją. No i co, jak grzebała po tych swoich ulach, grzebła jeszcze po moich, chyba nie wiem, tam trzech czy czterech, nie? Podokładała rameczki i tak dalej. Ja jej pokazałem, jak to zrobić. Pszczoły były w miarę znośne, nie? I tak dalej, więc było, było superancko, tak? Teraz pszczoły to są bardzo znośne, nie? One do, nawet, nawet te, te takie pioruny, co są, to te, teraz to jest okej. Jest pożytek, jest wszystko, więc mm, z pszczołami też jest jakaś zabawa. Mm, nie było tak źle. Nie goniły nas te pszczoły. Ja tu nawet się nie ubrałem porządnie. E, co mogę wam powiedzieć? Pszczoły już na ramkach mają, są już pogrubione ramki i jest nazbierane świeżego nektaru, tak? Więc to już jest ten czas, żeby ruszyć tyłek. Właśnie po wczorajszej przygodzie mój rower poległ. Właśnie idę go wziąć, kurczę go naprawić, bo z-, straciło się powietrze. <laughs> No ale dentek to ja mam, nie? Włożymy jakąś dętkę inną, będziemy śmigać. Więc byliśmy właśnie na tej pasiece i tu już był właśnie pozbierany nektar, tak? Już był pozbierany nektar i e, no, trzeba ruszyć tyłek, tak? Trzeba ruszyć tyłek, już im robić jakieś miejsce. Może, może zaczną w końcu budować, tak? Te nasze pszczoły kochane. Więc byłem tutaj wczoraj z uczennicą.
Nie? Było całkiem, kurde, sympatycznie. Aha, jedną rodzinkęśmy tu połączyli. Się okazało, że po prostu nie ma matki. Nie? Się okazało, że nie ma matki. No i wsio, nie? I żeśmy ją roztrzepali. Tu widzę ramki, tak coś tu byle jak. Nie? Czemu tego żeśmy ładnie nie złożyli? Nie wiem, tego nie wiem. Nie? Są. No, ale ten. Ale jeden ulik żeśmy właśnie żeśmy roztrzepali z nią, bo po prostu nie było matki. Tak? Nie było matki w tym uliku. Żeśmy zrobili tu porządek. Żeśmy rozpieprzyli ten ulik. Ramki widzę, tak porozkładałem pi razy drzwi. Trzeba to ogarnąć. Ale zaraz te ramki po tych pszczołach powędrują, słuchajcie, gdzie indziej. Nie? Zaraz powędrują gdzie indziej, więc jak widać, tu pszczoły jeszcze coś pełzają po desce. Coś ten kombinują. Tam coś się tłoczą na tych dwóch wylotkach. Tych pszczółek trochę było. No ale po prostu no nie było matki. Najprawdopodobniej w ogóle nie było matki. Mm, no nie było jej. Po prostu jej nie było. Nie, nie było żadnego czerwiu, żadnych jajeczek. W ogóle żaden czerw nie powstawał. Nawet żaden. Nie? Nawet trutowy. Żaden. No i żeśmy po prostu, ja jej pokazałem, że tu na deskę to wysypać w cholerę wszystko i zwijamy się, nie? W tej chwili lot jest piękny, tamte pszczoły ma bardzo fajne, nie? Ale, ale jeszcze, jeszcze góry nie. Jeszcze górnej skrzynki jeszcze nie. Jeszcze chwila, nie? Czemu żeśmy tak to położyli? Tego nie wiem, nie? No ale chyba tam są ramki u góry, czy coś, żeśmy tak chowali, nie? To jest grane. Czy myśmy czasami nie zrobili już, kurde, miodni z tego dla nich? Chyba jo. Teraz by trzeba było zobaczyć, nie? Czy one przeszły do góry. Jo, tej, przeszły już. No dobra, te pszczoły będą już jechać, nie? Tośmy taką konfigurację tu zrobili wczoraj. Słuchajcie. Dobra, niech tak stoją jak stoją na razie. Później ja to jej ogarnę. No widzicie, nie? Jak to kurde człowiek jest, nie? Była impreza, przyjechał znajomy. Cholera.
Jak tak kurde człowiek robi coś na imprezie, nie? To tak wtedy pamięta jak pamięta, nie? <laughs> Nie? Co, co zrobił? Co, co zrobił do końca dobrze. Nie? No ale dobra. Tym żeśmy tu dali tą skrzynkę, żeby jeszcze miały ocieplanie z góry. Tak? Żeby chętnie przeszły do góry, ale już teraz tak podchyliłem ten korpus i widziałem, że jednak przeszły. Nie? Że żeśmy, więc żeśmy coś tutaj z uczennicą nieźle namajstrowali, nie? Coś tu węzy żeśmy pobrali. Coś się działo. Więc kurde, nie? Na pasiece się działo. Wczoraj. <laughs> I co jest najlepsze, że bardziej tu walczyła moja uczennica jak ja, nie? <laughs> No i dobrze, przynajmniej się nauczy, oswoi się z tym wszystkim. Tak? Tak jak będzie chciała porobić, tak jak tak sobie porobi. No, więc pszczoły fruwają nawet zmyślnie. No, ale tu się okazało, że nie było mateczki, tak? Że pszczoły były same gołe, same pszczoły i tylko pszczoły, więc... Nie? Żeśmy od razu je roztrzepali i one zrobią po prostu pracę w innym uliku swoim. No nie? A tu żeśmy już zrobili górną skrzynkę, na to wygląda. Jakoś. Nie? Tu leżą jakieś ramki, coś ten. Coś żeśmy tam skonstruowali, mi się wydaje. No dobra. Będzie jak będzie, nie? Dzisiaj jest, kurde, co? Ogarniemy się i będziemy robić, słuchajcie, musimy zrobić rower i będziemy jeździć po pasiekach. Dzisiaj już zaliczę pasiekę w sadzie. Zaraz tam ogarniemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Bo jest... Ała! Idź ode mnie. Prawie mnie udziobała. Atakują mnie France. Trzeba uciekać. No. Ała, bym dostał dwa strzały. No, uciekamy. No i co mogę powiedzieć? Na pasiece bardzo ładnie pachnie. Dzieje się. Wczoraj jak byliśmy, to już naprawdę już ten nektar, ten nakrop jest ponanoszony na te ramki w ogóle i tak dalej. Więc, yy, więc dzisiaj już ruszę na jedną pasiekę właśnie na tą w sadzie i tam, tam ogarniemy, już coś dodamy. Potem może wrócę tutaj sobie na wieczór. Tutaj zobaczę, co myśmy narobili w ogóle i tak dalej. Nie? Jak to wygląda z tamtej strony. Muszę tam przynieść, właśnie, czy ja muszę przynieść tam korpus? W sumie zasadniczo nie muszę przynieść korpusu, nie? Możemy wykorzystać to, co mamy tu. I co teraz? I teraz mogę wam pokazać, patrzcie. <clears throat> Jak pszczoły właśnie budują rameczki, tak?
Kolejny dowód. Nic nie jest potrzebne do niczego. Nie? Wszystko to patrzcie. To jest pach, nie? I zaraz być może z tych ramek zbuduję na tamtym, ale aż dusi od pszczół. Na tamtym uliku zbudujemy zaraz yy, miodnię na jednym uliku, bo już trzeba się ruszyć z tym, nie? Bo, bo to będą robić burdel i bardzo szybko się wyroją, nie? Więc za chwilę się za to zabieramy. Dosłownie za chwilę. No, więc możemy jeszcze tak sobie obejść. Dzisiaj jest naprawdę ciepło, chodzę sobie na krótkim rękawku, jest bardzo fajnie. Więc to jest ten czas, słuchajcie, żeby to rozpocząć i, i z tego, co tutaj uczennica grzebała po swoich ulach, to już jest wszystko jasne, nie? Trzeba ruszyć dupsko. Tu jest jeszcze jakaś ramka z żarciem. Jak będę tam budował miodnię, czy gdzieś tutaj, to ją po prostu wpierdzielę gdzieś w gniazdo, nie? Gdzieś w środek. Ale widać, słuchajcie, pożytek jest, bo gdyby nie było pożytku, to one by kradły tą ramkę, nie? A tak po prostu nie chcą jej pszczoły. Takie ramki były z tego ulika po prostu, nie? Co myśmy go wczoraj roztrzepali. Dobre ramki są. Ani nie obsrane, ani nic. Po prostu ani czerwiu nie mają na sobie, ani nic. Nic, po prostu nic. Tu jakiś, o, coś trutem już zaczął powstawać. No ja gdzieś to włożę do ula, zaraz pszczoły. Widzicie, tu coś zaczęła powstawać trutówka już. Coś się, coś się ten, coś się, coś się już działo. No ale no niestety, nie? No, więc za chwilę, słuchajcie, będziemy montować to wszystko i teraz będziecie mieli okazję, żeby obejrzeć, co się dzieje w ulach, nie? Co się dzieje w ulach. Więc tak to wygląda. Wczoraj uczennicy pokazałem właśnie łączenie pszczół. Trochę tam żeśmy właśnie rozłożyli ten ul, dodaliśmy mu i widzę, że te pszczoły przelazły do góry, więc tam zaraz będzie się działo. No a tymczasem, słuchajcie, życzę Wam miłego dnia. Muszę, kurde, iść po rower. Jak dorwę się do rowera, to wtedy będziemy na pasiece, będziemy grzebać w pszczołach i to już będzie właśnie ten czas. A tymczasem, słuchajcie, życzę Wam, słuchajcie, miłego dnia, powodzenia. Jakby ktoś miał jakieś ciekawe pytania, ale dusi mnie od tych pszczół aż. Pierwszy raz tak jest w sezonie. Jakby ktoś miał jakieś ciekawe pytania pszczelarskie, gorąco zachęcam do tego, żeby właśnie napisać. Ja z miłą chęcią coś poopowiadam, bo teraz będziemy bardzo dużo grzebać właśnie w pszczołach, więc będziemy z nimi dużo pracować. No i po prostu w międzyczasie mogę Wam coś opowiedzieć, bo na pewno będę Wam coś pokazywał.